Siemanko, to ja Imperator i zapraszam was na kolejny odcinek z naszej serii. Tych partyzantów trzeba zniszczyć. Tym lepiej pomóż. To jest, tutaj jest jedyny raz, kiedy atakujemy, jak, jak niszczymy partyzantów. Tutaj trzeba jeszcze coś przydzielić. No ja wtedy stracimy tą osłonę tych dwóch prowincji, którą dawało to jezioro. Dobrze. Znaczy niedobrze, niedobrze. Odpalimy już czas. Tutaj jedzie ten czołg. Tutaj lecą ci. Nie mam skąd tutaj tych wesprzeć dwóch. Czołgi są w złym miejscu. Te czołgi w Krakowie są w złym miejscu. Chwila, zastanawiam się, czy nie zaatakować. Spróbujmy. Może ich wypalimy. Niby mają dużo dywizji, ale mają mało organizacji. W sumie to jest dobre miejsce nawet na ofensywę, bo ich odepchniemy od Krakowa. A tam? Na północ od Warszawy jest dobrze. Warszawa się dobrze broni. Na północ trzeba przełożyć jakąś dywizję tu. Oj, na południe jest kiepsko, naprawdę. Już się wycofujcie. O, Osijek straciliśmy, niestety. Tutaj są wzgórza, więc się tutaj cofniemy. Te, tutaj trzeba będzie się cofnąć. To, tutaj też. A co to za uciekanie z pola walki? Wyburzyć frontu, linię frontu. Jak tam idzie pod Krakowem? czterdzieści cztery. Nikt tu na razie nie przyłazi. Może to nie będzie coś takiego mega dużego. Nie udało się, bo tak by dołoży, dołożyli już jakąś dywizję, która ma full organizacji. Dobra, nie będziemy atakować. Jesteśmy w końcu w czterdziestym czwartym Niemcami przecież. W grudniu czterdziestego czwartego. W sumie już była Wigilia. Będzie czterdziesty piąty. Co tutaj za jugosłowiańscy partyzanci zostają?
Co jacyś partyzanci mi tutaj wleźli. I zaraz się połączą z tymi partyzantami. Straciliśmy ten port. Teraz to jest serio szansa, że nas odetną. Trzeba już się szykować do odbicia tej. Mm, do, do tego państwa chorwackiego. Trzeba je odbić, bo, bo jak skapitulują, to będzie bardzo kiepsko, naprawdę. To jest po prostu najgorzej. Po prostu najgorzej. Ta armia nie ma dowódcy. Niech będzie Guderian. O nie, już nam wchodzą do Prus Wschodnich. Dobra, nie atakujcie już. No, powiedziałem, nie atakuj. Co za niesubordynacja. O, ty, bo nas odetną. Robią ofensywę w Prusach Wschodnich. A tutaj, dobra, przydadzą się nasze czołgi. Zaraz czy te czołgi będą na froncie już. Trzeba już będzie zacząć przygotowywać Festung Królewiec. No, zaczęła się już masakryczna kot... Budapeszt, nie możemy go stracić. Wszystkie wolne wojska na Budapeszt. Tutaj czołg podprowadzić. Przynajmniej tu jest połączenie, to nas nie odetną. Na południu jest najgorzej po prostu. No bo Budapeszt nam po prostu... O, już. Chyba nie zdążymy się dojść tam. Kurde, musimy zdążyć tam dojść. Nie no. Chociaż jest jeszcze mała, bardzo mała szansa, że jak ich przytrzymamy, to ich przepchniemy. O, overruna nawet dostaliśmy. Tak, odbiliśmy Budapeszt. I teraz już trochę go pobronimy jeszcze. Dobra, mamy to. Odbiliśmy Budapeszt. To dopiero jest wielka ofensywka. No dobra, nie taka wielka. I to w ostatni dzień roku. Odbiliśmy. Budapeszt po prostu jest odbity. Trzeba im trochę tą linię frontu poszerzyć.
O nie, do Austrii nam wejdą cwaniaki. Dobra, jakiś kocioł nam tu zrobią. Mogą nam zrobić tutaj jakiś kocioł, więc trzeba się wycofać z tego jakby cypla. Tutaj wyszli, to skorzystamy. Tutaj nam słabo idzie. O, akurat mamy czołgi rezerwowe w pobliżu. Nie no, w Polsce Środkowej to idzie dobrze. Na północy jest sytuacja trochę, trochę już, nie, już jest dosyć mocno ustabilizowana. Na Bałkanach jest najgorzej. Dobra. Nie no. Koniec. Wycofujemy się z Sarajewa. To nie ma sensu, bo boję się, że nas okrążą, o to chodzi. My nie możemy ani jednej dywizji tutaj sobie okrążyć. Trzeba tutaj dorzucić do, na Bałkany wszystko, co się da. Może jakiś Volkssturm przyjdzie do nas jeszcze? Może? Potrzebujemy go. Nowy rok. Nie rozumiem, skąd my mamy tego manpowera. Patrzcie, jaka jest dysproporcja. Plus szesnaście milionów manpowera, a sprzętu minus sto tysięcy. Nawet nie chcę na to patrzeć. A jak tam się trzymają ci? Jeszcze miesiąc i będziecie port mieli. Super będzie, ale musicie wytrzymać to. Musicie wytrzymać napór przeciwnika. A w Norwegii nie ma desantów na razie. <gasps> Opuścili to! Jakim cudem to się stało? Po prostu zostawili nam front norweski. To może dojdziemy nawet tutaj. Tutaj bym chciał dojść. Do granicy, do, do tego przesmyku. Zdobędziemy dodatkowy port. Bo dalej już się nie będziemy zapuszczać, za mało mamy dywizji. U, mamy jakieś tam nawet czołgi ciężkie. Lip, standardy, coś tam. O nie, tego się właśnie straszliwie bałem. Będzie kocioł chyba jak nic. Nie no już, już to nie ma co tego bronić. Lecicie tu. Znaczy taka lin linia obrony. Zagrzeb powinien być utrzymany. Tu, tu, tu i tu. Szybko. I to cała armia ma tam iść. Dobra, już się, już się godzę z tym, że oni skapitulują. Ale utrzymamy przynajmniej ten Zagrzeb. No, wycofujcie się, żebyście mogli poleść.
Ale Sarajewo się długo broniło, nie powiem, że nie. Przepraszam bardzo, że się wycofuję, bardzo, ale nie mam wyboru. A Budapeszt się broni. O, tu się przebili. Zaraz się fronty im spotkają, kurde. Lecimy. Jakąś tam słabą dywizję tu wyślemy. Półno północ, dobra, te dwie prowincje stracimy. Już doślimy tu czołgi. Czy nam nie dostarczyli nam tego? Chyba konwoje im zatopili. Nam, za nam zatopili. Nie im, tylko nam. Kupmy sobie od tych Japońców osiem ropy. Mhm. O, mamy już czterdziesty piąty rok. Mhm. Sarajewo upadło. Chyba stracimy tą stabilizację. Tak, je, minus jeden. Nie tak dużo. Na północy o czternaście procent. No i wątpię, że się utrzymają. No ile możecie tutaj iść? Wiem, że macie attrition, ale... Dobra, odwrót. Przynajmniej ten jeden port się zbuduje. No bo tutaj tak będzie, że, że są prowadzone walki i nie można konstruować. Warszawa nie może teraz paść. No, w Polsce nie jest tak kolorowo, jak myślałem. <gasps> O, nie, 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 proszę, błagam, nie. Dlaczego to się stało? Jak to rozwiążemy, to stracimy ten cały manpower i dywizję? Tak. Dobra, zaraz, zaraz to stracisz. Nie no. Bo w sumie historycznie został okrążony. Ale nam chyba sła... Nie no, słabiej nam idzie niż w historii. Ciekawy jestem, czy dotrwamy do maja. Już sobie powstawajcie, jugosłowiańscy partyzanci. Możecie sobie powstawać.
Możecie robić te swoje zrywy partyzanckie, kurde, ale... O, żeby nam nie przebili linii obronnych. Trzeba ich zaprowadzić w bezpieczne miejsce. To jest strasznie trudne to wygrać. Znaczy, nie, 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 nie liczę na wygraną, w sensie przetrwać tutaj do maja po prostu. Nawet Lend-Lease nam kończą, bo oddaliśmy Budapeszt, oddaliśmy już, no niby nie, ale coś tam, coś tam się broni, ale zaraz to zginie. Dobra, Warszawa przynajmniej się trochę chociaż broni. Dobra, teraz będziemy robić takie miasta, for, miasta fortece. Jakim cudem ta dywizja... To jest ta dywizja z, Bu- z Budapesztu, ona się tu przedostała. To jest trochę X D. Dobra. Zagrzeb trzeba zostawić. A wy na co czekacie? Ewakuować się. Zaraz będzie event o upadku Zagrzebia. O, kotły się zrobiły. I o to mi chodziło, skapitulowali. Ci dojdą? Dojdą? Nie, nie dojdą, bo są atakowani. Tę dywizję trzeba z bólem serca rozwiązać. I teraz trzeba wziąć wszystko, co się da, żeby tego bronić. Z Genui garnizon. I to co jest? A, to jest Kreta. Dobra, trzeba wszystko, co się da, trzeba tam wziąć. Czyli na przykład to, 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 to. Weźmy ten. To, co można wy... Musimy wziąć to, tam to, co trzeba, co można wycisnąć z innych frontów. To są wzięliśmy teraz dywizję od tych Chorwatów. Dobra, brońcie tych kotłów sami. Jak tam na północy idzie. To potrwa tyle. Tutaj trzeba by coś dać. Węgry też skapitulowały.
Ale to niewiele dało, bo wszystkie tereny zajmowaliśmy wojskiem. Dobra, dobra. Już daję czołgi. Radzicie sobie. Już lecą tu dwie pancerne w sumie. Tą ciężarówkę trzeba wycofać, trzeba wycofać tutaj. Halo, tutaj. Tutaj coś nawet chyba odbiliśmy. No, odbiliśmy coś. Trzeba wziąć wszystko, co się da na, Bał- na Bałkany. To weźmiemy. I ciężarówkę z Węgier, żeby szybko tam dojechała. No, udało nam się już zebrać prawie całą do normalną armię. Dobra, jak tam Warszawka? No, Warszawki już zaraz nie będzie. Chociaż tutaj doszła dywizja przynajmniej. Przynajmniej tyle. Ofensywa w Prusach się zatrzymała. Dobra, na Bałkanach nas tak nie męczą aż. To daje nam czas do mobilizacji wszystkich sił, jakie są dostępne. No i chyba nie zbudujemy portu. Chyba nie zbudujemy portu, tak? Tak, nie zbudujemy nic. Dobra. Na Krecie dalej siedzą i nic nie robią. Ci na Krecie. To chyba mają tak, Mussolini to ma. Ma dywizję, dobra. trzydzieści mamy dwie minuty. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mhm. Jak się, jak się nie podobał, to daj łapkę w dół. Jak się podobał, to w górę. Jak chcesz więcej odcinków, to daj suba i dzwoneczek. Wciśnij. Front wschodni się załamał, w jednym zdaniu to mówiąc. Pa.